Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam prosto z kosmosu, skąd przekażę Ci wieści o tym, co ten tydzień przyniesie Ci. Zapraszam po kosmiczny przekaz wróżbita Barnaba. To jest horoskop na tydzień od 14 do 20 lipca. Baran. W tym tygodniu może spotkać Cię wielka miłość. A miłość jest jak sraczka, co atakuje znienacka. Dlatego wypatruj znaków nawet w publicznym sraczu. Byk. To będzie dla Ciebie bolesny tydzień. Przygotuj się na ból fizyczny. To może być mały paluszek u stopy, który na pełnej prędkości postanowi rozbić się o ramę łóżka lub soczysty kop w tyłek od partnera lub partnerki, gdy ten lub ta dowie się o twoich skrywanych grzeszkach. Bliźnięta. Będziesz mieć sporo dobrych okazji do miłosnych uniesień. Sprzyja ci gwiezdna konstelacja Ruchacza. To jest dobry czas, aby zaktualizować swoje profilowe zdjęcie w aplikacji randkowej lub zacerować podarte majtki, które tak jarały twojego partnera lub partnerkę, że aż rozszarpał je zębami, dobierając się do twojego źródła rozkoszy. Rak. Czeka cię przyjemne uniesienie. Twoje ciało zostanie uniesione do wysokości, co przyprawi ci miłe uczucie komfortu i ulgi. Nie wyobrażaj sobie jednak zbyt wiele, bo to tylko jazda windą. No chyba że spotkasz zodiakalne bliźnięta, to możesz liczyć na coś więcej. Lew. W końcu osiągniesz upragniony sukces kulinarny. Twoje zdolności gastronomiczne rozkwitną, a kuchnia stanie się ołtarzem twojego przemienienia. Nareszcie nie wyrzucisz do śmietnika tego pierwszego naleśnika, co nigdy ci nie wychodził. Panna. Kosmos będzie dla ciebie hojny i obsypie cię niespodziankami. Pielęgnuj swoją uważność na zapisane w gwiazdach dary. Być może znajdziesz na chodniku 2 złote, a może w lodzie łonowe włosie. Waga. Ustaw swoje marzenia na pierwszym planie. Zaryzykuj bardzo oryginalny pomysł lub taki, który wspiera szczytne idee. Jeżeli od dawna myślisz o spróbowaniu pizzy z bananem i czekoladą, zrób to. To jest właśnie ten czas, ale kup papier toaletowy na zapas. Skorpion.
To będzie tydzień skąpany w miłości. Kosmos wysyła ci dużo miłosnej energii, którą możesz spożytkować, na przykład na telefon do swojego lub swojej ex po przyjęciu kilku porcji alkoholu w środku weekendowej nocy. Na pewno przekonasz go lub ją do swoich nigdy niewypowiedzianych racji. Strzelec. Gwiezdna konstelacja biedaka powinna skłonić cię do przejrzenia swoich finansów. Jeżeli już teraz miesiąc jest za długi w stosunku do twojej wypłaty, to zajrzyj w głąb siebie oraz swojego portfela, aby zrewidować wydatki. Być może obejdziesz się bez tego świecącego wiatraczka z wodną mgiełką od muminków. Koziorożec. Chociaż jesteś zodiakalnym koziorożcem, to w tym tygodniu będziesz krokodylem. Krótkie rączki do pracy i duża gęba do żarcia. Tak to widzę. Wodnik. Panta rhei, czyli wszystko płynie, a ty, wodniku, w zacny melanż popłyniesz. Zabezpiecz swój majątek, załóż kapok i mocno zasznuruj buty, bo ten tydzień będzie suty. Nie unikaj ludzi ani okazji, otwórz się na spontaniczną wycieczkę do Azji. Ryby. Rybo, gwiazdy sprzyjają ci zawodowo. Jeśli więc masz kosę z szefem, to jest ten czas, aby wygarnąć mu swoje frustracje lub zwyczajnie przywalić mu z dyni. Spokojnie, konstelacja Robola Frustrata zapewni ci skuteczną gardę w razie repliki szefa. To wszystko, co zostało zapisane dla ciebie w gwiazdach na ten tydzień. W poniedziałek obchodzimy dzień łapania za pupę, dzień rekina oraz dzień szympansa. Można te trzy okazje połączyć w jedną i udać się na wycieczkę do zoo. Tylko proszę, nie próbuj złapać rekina za pupę. A na zakończenie dobry kawał właśnie o rekinach, aby wejść z uśmiechem w ten tydzień. Spotykają się trzy rekiny. Pierwszy mówi: wczoraj zjadłem jakiegoś Francuza i do dzisiaj mi się odbija jego perfumami. To jeszcze nic, mówi drugi. Ja tydzień temu zjadłem Ruska i do dzisiaj pływam wężykiem. To i tak nic, mówi trzeci. Ja 2 tygodnie temu zjadłem polskiego posła. Łeb miał taki pusty, że do dzisiaj nie mogę się zanurzyć. Ha, ha, ha.
Dziękuję za uwagę. Niech kosmiczna moc będzie z Tobą przez cały tydzień. Nowy horoskop w każdy poniedziałek o 6:37 w podcaście i newsletterze. Trzymaj się na tej ziemi, człowieku.